Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Potem Jezus, świadom, że już wszystko się dokonało, aby się wypełniło pismo, rzekł: Pragnę. Stało tam naczynie pełne octu. Nałożono więc na hizop gąbkę nasączoną octem i do ust mu podano, a gdy Jezus skosztował octu, rzekł: Dokonało się. I skłoniwszy głowę, oddał ducha. Ponieważ był to dzień przygotowania, aby zatem ciała nie pozostawały na krzyżu w szabat, ów bowiem dzień szabatu był wielkim świętem, Żydzi prosili Piłata, żeby ukrzyżowanym połamano golenie i usunięto ich ciała. Przyszli więc żołnierze i połamali golenie tak pierwszemu, jak i drugiemu, którzy z Jezusem byli ukrzyżowani. Lecz gdy podeszli do Jezusa i zobaczyli, że już umarł, nie łamali mu goleni, tylko jeden z żołnierzy włócznią przebił mu bok, a natychmiast wypłynęła krew i woda. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy. Ciągle jeszcze rozedrgana. Serce biło jak szalone. Nie mogła złapać tchu, wydać żadnego dźwięku. Nie mogła uwierzyć w to, co się stało, a przecież trzymała ten owoc w dłoni. Sok ściekał jej pomiędzy palcami. Tak wyobrażam sobie tą scenę, kiedy Ewa zrywa owoc z drzewa poznania dobra, zła i kiedy go kosztuje. Obok niej stoi współwinny mąż.
Czy jeśli znałaby konsekwencje, czy jeśli wiedziałaby, jak wielką cenę przyjdzie jej zapłacić i jak wielką cenę zapłaci tysiące lat później inna niewiasta, która już nie będzie stała pod drzewem poznania, ale pod drzewem krzyża i będzie czekać na moment, kiedy owoc jej łona zostanie ściągnięty z krzyża. Czy przemyślałaby to jeszcze raz? Dzisiaj, kiedy świętujemy i wspominamy Maryję jako Matkę Kościoła i kiedy słuchamy tego słowa, które zostało przed chwilą odczytane, nie sposób uciec od tego podobieństwa Ewy, Matki żyjących, i nowej Ewy, Maryi, Matki wierzących. Dzisiaj, kiedy Ewa stoi pod drzewem poznania, Maryja pod drzewem zbawienia, kiedy Ewa spożywa zakazany owoc, a Maryja wydaje najcenniejszy owoc, Jezusa, uświadamiamy sobie, że Bóg nigdy nie rezygnuje z człowieka i będzie szukał takich środków i takich sposobów, żeby wyciągnąć człowieka ze zła, żeby wskazać mu drogę do światła, do siebie, do zbawienia. I to jest ta radosna nowina. Bóg z ciebie nie rezygnuje. Posyła swojego Syna, jest gotów do tego, aby poświęcić Jego życie, by to nieposłuszeństwo pierwszych ludzi zmazać. W czwartej prefacji o Najświętszej Maryi Pannie niestety nie przyjdzie nam jej wysłuchać, bo na dzisiejsze święto przewidziana jest trzecia prefacja, ale w czwartej czytamy takie słowa. To, co Ewa straciła przez niewierność, Maryja odzyskała przez wiarę i stała się dla pielgrzymującego ludu znakiem pociechy i niezawodnej nadziei. Maryja więc ratuje to, co Ewa straciła. Maryja poprzez swoje posłuszeństwo odzyskuje człowieczeństwo dla każdego z nas. Kiedy popatrzymy sobie tak i zestawimy Ewę, Maryję, to tych podobieństw, ale też różnic, takich bardzo znaczących, odnajdziemy wiele.
Ewa zaślubiona Adamowi, pierwszemu z ludzi. Maryja zaślubiona Józefowi, specjalnie wybranemu przez Pana do tej misji, by stał się później opiekunem Jezusa. Ewa, która okazała nieposłuszeństwo, i Maryja, która była posłuszna przez całe swoje życie. Ewa, która uległa upadłemu aniołowi, dała się zwieść tym półprawdom, manipulacjom. I Maryja, która jest posłuszna posłańcowi, archaniołowi Gabrielowi. Ewa, która dokonuje wyboru, który staje się, których konsekwencje i skutki stają się brzemienne dla całej ludzkości, i Maryja, która też dokonuje wyboru. Ten wybór również będzie odczuwalny w całym stworzeniu. Ewa przyczynia się do śmierci rodzaju ludzkiego, Maryja przyczynia się do zbawienia. Maryja jest wspaniałą kobietą, najpiękniejszą, jaka istniała i, jaka, i z jakiej będą istnieć. Nie ma już takiej, nie będzie. Maryja jest tą niezastąpioną. Maryja jest królową, ale jest też i matką. Dzisiaj, kiedy czytamy te słowa, to możemy je odebrać bardzo osobiście, bo Pan Jezus, kiedy mówi: oto matka Twoja, to ma to na myśli. To jest Twoja matka. I masz ją wziąć ze sobą do domu. I masz ją kochać. I masz ją szanować. I masz jej oddawać cześć. I masz być jej posłusznym. I masz za jej pomocą, za jej radą postępować. Bo ona jest również matką Jezusa i wie, jak do Jezusa dojść. Tematem ostatnich dni naszych rozważań była odpowiedzialność, tak? Trudno byłoby znaleźć lepszy przykład odpowiedzialności, jak właśnie przykład Ewy i Maryi. W przypadku Ewy ta odpowiedzialność za czyn miała brzemienne skutki. Ale możemy się zastanowić nad tym, jak, czy my zastanawiamy się nad skutkami naszego działania, czy jesteśmy odpowiedzialni, czy mamy świadomość tej odpowiedzialności.
Maryja była odpowiedzialna i była świadoma tych decyzji, które podejmowała, dlatego że była blisko Boga, dlatego że Boga słuchała, dlatego że była w Niego zapatrzona, dlatego że była rozmodlona. Ona wybiera Boga tak, jak Bóg wybiera ją. Dzisiaj chcemy upodabniać się do Maryi. Chcemy, żeby to święto odcisnęło w nas jakieś piętno, żeby pozostawiło jakiś ślad, żeby nie było tylko jednym z wielu. Dlatego prosimy dzisiaj Zbawiciela o to, żeby rzeczywiście Maryja miała szczególne miejsce w naszym sercu, żeby była naszą matką. Prośmy, aby Maryja z dnia na dzień dla nas stawała się wzorem do naśladowania, abyśmy z niej czerpali motywację do działania, abyśmy w jej życiu dopatrywali się również odpowiedzi na pytania, które nas dręczą.